Wszystko w zasadzie się udało. Teraz założyłem na mikrofon czapeczkę przeciwwiatrową, bo przedtem jak wiało, to wszystko było słychać. Tak, to jest nasz park sensoryczny. Pięknie jest tutaj. O, i tutaj właśnie jest zraszacz. Zraszacz jest bardzo dobrą sprawą, dlatego że psy moje za każdym razem jak jestem w parku, stają pod nim, stoją aż są całe mokre i później idą spokojnie dalej do domu. I teraz uwaga, uwaga, zbliżamy się do zraszacza. Zraszacz pięknie działa i można się ochłodzić. Zupełnie inny nastrój. Chodźcie dziewczynki, chodźcie tutaj, tak, proszę bardzo. A? One tutaj sobie stoją. Zoja staje pod tym, Lunka też i się moczą. Dobra. Udało się, bo zraszacz działa. Psy są mokre. W zasadzie wszyscy jesteśmy mokrzy. Ale okulary musiałem ściągnąć. Tak. I wracamy już do domu. Teraz tak, wracając do tych mikrofonów, jest to bardzo dobra sprawa, bowiem można to podłączać do komórki, ma to złącze USB-C, jak również do komputera. Wczoraj testowałem, jak będzie to działało na Audacity i zapisuję wspaniale. Jedynie są to dwa mikrofony, ale nie mogą pracować w trybie stereo. Jeśli się dwa podłączy, to nagrywają równocześnie jako jeden kanał. Służą one głównie do tego, jak ktoś przeprowadza z kimś wywiad, dialog, rozmowę. Natomiast ma to też pewne plusy. Mianowicie jeden mikrofon zdalnie łączy się ze swoją aparaturą w komórce, która jest zasilana przez komórkę, a bateria wystarcza na 5 godzin. Także najpierw można użyć jednego mikrofonu, jak się samemu nagrywa, przez 5 godzin, a później znowu 5 godzin. Tylko nie wyobrażam sobie, jak taki film montować i co by to miało być, żeby to trwało 5 godzin. Dobra, dochodzę do tężni.
A wieczorem będzie montowanie filmu. Pokażę Wam teraz tężnię. Tężnia działa rzeczywiście już od chyba zimy sprzed 2 lat albo od 1,5 roku. Raz na miesiąc, na 2 miesiące jest jej konserwacja, ale jest tutaj idealnie. Przychodzi mnóstwo ludzi, siedzą sami z psami i się ochładzają. Koniec nagrania.